Cześć, z tej strony Hodowla Drobiu Antka. W tym filmie zrobię właśnie te gołębie na sprzedaż. Zadałem wam wczoraj pytanie i było pozytywnie, że mam nagrać taki film, więc nagrywam. I tutaj widzicie już pierwszą parkę. Jest to para mulemansów czerwonych. Ani samiczka, to jest samiczka, ani samczyk nie mają obrączek. Ale widać, że są w ładnej kondycji. Tutaj widzicie, samczyk jest taki ładny, duży. I to już by było chyba wszystko o tych gołębiach. Cena za nie to 30 zł za sztukę, czyli 60 za parkę. Wysyłam. I przechodzimy do następnej gołębi. I tutaj widzimy drugą parkę. Są to strasery. Ani jeden, ani drugi nie ma obrączki, ale to są strasery 100% rasowe. Mamy od pana, który miał jakieś tam już sukcesy w tej rasie. Cena za nie to 60 zł. Jest to para czerwonych, tak jak widać na załączonym obrazku. I przechodzimy do następnego roku. A, i jeszcze te gołębie są z tamtego roku. I tutaj mamy już pierwszą parkę pawików. Samiec izabelowaty, samiczka taka. Tutaj ma trochę rudego. Tutaj widzicie, ładnie się wygina samczyk. Ogon też ma dosyć fajny. O, widać. Samiczka też ma fajny ogonek. Samiczka z 19 roku. Samczyk z 18, bo tutaj widać niebieską obrączkę, a niebieska była z 18. Gołębie, tak jak powiedziałem, samczyk roczny i samiczka tegoroczna. Cena za nie myślę, że za samczyka 80, a za samiczkę 50 zł, czyli 130, jak dobrze liczę. <clears throat> Za taką parkę. Myślę, że dobra cena. I przechodzimy do następnej parki. I tutaj mamy gołębie następne. Następna parka. Samczyk kawowy, tutaj tego co widzicie. I samiczka niebieska. I tutaj widzicie na niskiej nóżce. Dosyć fajne ogonki mają. Samiczka jest chyba z 18 roku, albo 7, albo z 19, teraz nie wiem. A samczyk jest na pewno z 19 roku, bo to jest mój młody.
<clears throat> Cena za nie myślę, że po 60 zł za sztukę to będzie dobra cena za nie. Czyli 120 za parkę. I przechodzimy do następnej parki. I tutaj widzimy dwa następne gołębie. Akurat ich płci nie znam. Myślę, że to będzie samczyk, a to będzie samiczka. Powiedzielibyście, że to jest ten sam gołąb, tylko mam dwa równe i tamte wiem, że na pewno jest samiczka. W tym jeszcze nie wiem. No tutaj ładna parka z 2018 roku. Z 2019 pomyliło mi się. No i tutaj widzicie samczyk taki groch, samiczka taki trochę ma rudy. Groch, rudy, coś takiego. No i tutaj. I przechodzimy do następnej parki. A, jeszcze cena za te gołębie to po 50 zł za sztukę. I tutaj widzimy następną parkę. Czerwona samiczka i tarczowy samczyk. Samczyk się teraz nie chce pokazywać. Może go nie widać. On tak się boją. Oj, przejdę trochę. Tutaj widzicie od razu. Samiczka jest z 2018 roku bodajże i samczyk tak samo. Gołąbki 100% lężne. To mogę dać gwarancję, bo wiem, że samiec jest 100% lężny, bo mam po nim młode. I samiczka była kupna, ale też wiem, że jest 100% lężna, bo mi pan mówił. No i tutaj widzicie. Cena za nie to 150 zł za parę. Coś takiego. Tak jak mówiłem, pary mogą być inaczej dobrane. I przechodzimy do następnej pary. I tutaj widzimy samiczkę. Samiczka nie ma jeszcze do końca odrośniętego ogonu, ale jest bardzo ładna. Mogę wam ją trochę przybliżyć. Jest to taki almond z andaluzem, coś takiego. Tutaj ją oddalę. I to jest samiczka z 2018 roku. Jest to samiczka z Niemiec chyba? Czy z Holandii? Wiem, że na pewno zagraniczna. I cena za nią to jest 120 zł. I przechodzimy do następnej gołębi. I tu są dwa ostatnie samczyki, bo już nie mam do nich samiczek. I to są gołębie z 2018 roku. I za nie sobie cenię po 15 zł za sztukę. Są najsłabsze. Moim zdaniem nie są warte więcej.
I to już chyba był koniec tego filmu. Tu jeszcze wam mogę pokazać. Kochiny mam odłożone, ale coś mi klient chyba chce na koguta jest i nie wiem. Za chwilę wam jeszcze pokażę tutaj w klatce. Jakby co. I za chwilę pokazuję wam kochiny i będę robił zakończenie filmu. I tutaj mamy kurkę. Kurka akurat przed chwilą zniosła jajko i tak się dziwiłem, czemu siedzi na ziemi. Akurat zniosła jajko, pierwsze jajko chyba jej. Tutaj widzicie, to jest kurka gronostajowa. 100% kurka, mogę za chwilę pokazać też jajko. Cena za nią to jest 60 zł. Widzicie, bardzo ładna kurka. I to już chyba by było wszystko w tym filmie. Do zobaczenia, cześć. Zostawcie jeszcze lajka, subskrypcję, a gdyby ktoś był chętny na te wszystkie zwierzaki, to pisać w komentarzach albo pisać na prywatnej na Facebooku do mnie, Antek Szadzik, takie bez zdjęcia. I to chyba by było wszystko. Cześć.